Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj niedzielę. Jest dwudziestego pierwszego stycznia. Posłuchajcie fragmentu z księgi proroka Jonasza. Pan przemówił do Jonasza po raz drugi tymi słowami. Wstań, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i głoś jej upomnienie, które ja ci zlecam. Jonasz wstał i poszedł do, do Niniwy, jak powiedział Pan. Niniwa była miastem bardzo rozległym, na trzy dni drogi. Począł więc Jonasz iść przez miasto jeden dzień drogi i wołał, i głosił. Jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa zostanie zburzona. I uwierzyli mieszkańcy Niniwy Bogu, ogłosili post i przyoblekli się w wory od najstarszego do najmłodszego. Zobaczył Bóg ich czyny, że odwrócili się od złego postępowania i ulitował się Bóg nad niedolą, którą postanowił na nich sprowadzić, i nie zesłał jej. Jonasz jest człowiekiem po przejściach. Tym, który wstąpił w odmęty wątpliwości i pytań, prób uratowania siebie przed Bogiem i Jego roszczeniem. Symbolicznie wyraża się to w obrazie połknięcia przez wielką rybę i przebywania w jego wnętrzu. Ciemność, niemoc, uwięzienie to stan zmagania się z sobą i z Bogiem. Dopiero po tej wewnętrznej walce Jonasz zdolny jest i gotowy jest usłyszeć to Boże zaproszenie: wstań i idź. Powołanie to metafora, obraz, dzięki któremu moje życie znajduje kierunek i sens. Jest wezwaniem do biegu na długi dystans, choć równie cenne są i te małe, odszyfrowane w codzienności inspiracje. Swoją moc powołanie czerpie z obietnicy spełnienia, z przynależności do Boga i Jego Królestwa. Dzięki niemu czuję, że jestem we właściwym miejscu i we właściwym czasie. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.